Witamy Państwa. Piotr Heszen, Konfederacja Korony Polskiej, Komitet Polityczny. Obok mnie pan poseł Grzegorz Braun, sekretarz generalny Korony Włodzimierz Skalik, Rada Liderów Konfederacji. Czy Polska postanowiła się całkowicie rozbroić i dlaczego? Krótkie przypomnienie sekwencji wydarzeń. piątego stycznia dziennik Wall Street Journal poinformował, że polski rząd rozważa przekazanie Ukrainie być może nawet wszystkich czołgów Leopard dwa. Tą informację potwierdził następnie urzędnik, minister prezydenta Andrzeja Dudy, który dopytywany przez dziennikarza stacji radiowej, ponieważ zaprzeczał, że jakoby wszystkie czołgi miały zostać przekazane na wschód, dociskany, ile to według niego jest liczba symboliczna, czy to kilka czołgów, czy może kilkanaście, powiedział, wyraził się precyzyjnie coś takiego. Coś takiego, to pan Jakub Kumoch. Ja może wyliczę, tu sięgnę po pamiętnik, ile Polska sprzętu, bo warto to może sobie uświadomić, przekazała już do tej pory Ukrainie, mianowicie wymieniając nie po kolei, polskie czołgi T siedemdziesiąt dwa, P T dziewięćdziesiąt jeden twardy, bojowe wozy piechoty B W P jeden, armatohaubice Krab, wi-, wieloprowadnicowe wyrzutnie rakietowe B M dwadzieścia jeden Grad, drony rozpoznawcze FlyEye, system amunicji krążącej Warmate, karabin, karabinek Grot, system przenośnych przeciwlotniczych zestawów rakietowych Piorun, samobieżne haubice dwa S jeden Goździk, yy, granatniki jednorazowe R P G siedemdziesiąt sześć yy, Komar. Tu co pra-, i, i jakie to są liczby tych granatników? Jest kilkanaście tysięcy, to tylko przykład. Jeden z, w ramach wdzięczności wrócił z Ukrainy ze skutkiem wiadomym, wysadzając nam tu w powietrze pół y, komendy y, stołecznej, ale żarty na bok. Y, w systemie obrony y, Polski, polskiej armii powstaje wielka wyrwa, ponieważ urzędnicy państwowi argumentują, że braki, które powstaną w wyniku wysłania uzbrojenia na Ukrainę, zastąpią dostawy amerykańskie czy koreańskie, ale nie jest to taka prosta sprawa, to wszystko wymaga dogrania. Pozostajemy na jakiś czas niemal całkowicie rozbrojeni. Przekazuję głos Włodzimierzowi Skalikowi.
Pięknie kłaniam się. Szanowni Państwo, starożytna maksyma si vis pacem parabellum, zaczerpnięta z dzieła Wegecjusza o y, sztuce wojennej. Wegecjusz, y, historyk żyjący w czwartym wieku naszej ery, y, słusznie y, stwierdził i ta maksyma y, wydaje się, że jest wiodącą, powinna być wiodącą w doktrynie obronnej każdego państwa. Czy tak jest w przypadku Polski? Mamy tutaj dowody na to, że wręcz odwrotnie. Wręcz odwrotnie. Na zasadzie metody salami polska armia jest rozbrajana w zakresie kolejnych rodzajów środków wojennych. I szanowni państwo, szanowni państwo, ta kolejna informacja o zamiarach przekazania ciężkich czołgów, które podobno mają w przyszłości być zamienione przez między innymi czołgi sprowadzone z Korei, które są wątpliwej jakości, które budzą wątpliwości co do zdolności obronnej. Podobno ręczną bronią można poważnie uszkodzić tego rodzaju czołgi zwane trumnami czy kartonowymi czołgami. Te czołgi, zanim tutaj się pojawią, zanim będą gotowe do sprawnego działania, miną całe miesiące, jeśli nie lata. I szanowni państwo, to rozbrajanie, to rozbrajanie naszej armii jest wręcz zapraszaniem, zapraszaniem Rosji do tego, by napaść na Polskę. Jeżeli się tak, nie daj Boże, stanie, to jedną z głównych przyczyn będzie polityka obronna naszego kraju, naszego rządu, który zamiast wzmacniać naszą armię, dozbrajać ją, wręcz prowadzi dokładnie proces odwrotny. Owszem, należy pomagać Ukrainie, należy wspierać ją w działaniach obronnych, ale my, Polska, jako kraj przyfrontowy, nie powinniśmy brać na siebie głównego ciężaru zaopatrzenia w uzbrojenie tego państwa. Niech inne państwa zamożne, państwa Zachodu, które są oddalone od linii frontu, nie są krajami przyfrontowymi, niech wezmą ten ciężar na siebie. My postulujemy wzmacnianie polskiego wojska, polskiej armii, dozbrajanie po to, by wykorzystując Sens tej maksymy: odstraszać potencjalnego przeciwnika, odstraszać Rosję, zniechęcać ją do potencjalnego ataku na Polskę. Bardzo proszę o zabranie głosu pana posła Grzegorza Brauna.
Szczęść Boże, z Nowym Rokiem. Tak jest, szanowni państwo, Wojsku Polskiemu nieba przychylić. Problem w tym, że program modernizacji na przykład wojsk pancernych, ten program ma osiągnąć założone cele w połowie, uwaga, następnej dekady. W połowie następnej dekady, po roku dwa tysiące trzydziestym piątym mają być ukompletowane wedle aktualnych założeń polskie, polskie wojska pancerne. I w tej sytuacji wyzbywanie się w jakiejkolwiek liczbie, wyzbywanie się broni tak zacnej i tak skutecznej, jeśli celowo zgodnie z przeznaczeniem używanej, jak czołgi, w tym przypadku Leopard dwa, także dwa P L. Tu oczywiście można otworzyć mały nawias, problematyczność tego programu modernizacji, ciągle nieukończonego, ale jeśli jakąkolwiek sztukę mielibyśmy wyekspediować za granicę, no to, szanowni państwo, to jest kosztem potencjału zdolności obronnej Wojska Polskiego, najjaśniejszej Rzeczypospolitej. Otwiera się zatem niewątpliwie brane przez potencjalnych nieprzyjaciół pod uwagę okno możliwości. Okno możliwości szeroko rozwarte, kiedy Wojsko Polskie wyzbyło się tego, co miało na składzie, co oczywiście wiele pozostawiało do życzenia, no ale nie przybyły jeszcze do Polski te, te nowe, lepsze sprzęty, w które, które miałyby uzupełnić uzupełnić w ten sposób powstające braki. A zatem kuszące okno możliwości. Jeżeli nieprzyjaciel miałby wykorzystać tę okazję, no to ona się właśnie teraz nadarzy. Co jest szczególnie w tej sprawie bolesne, oburzające i co dopomina się po prostu o prokuratora śledczego, no to są krętactwa ze strony władzy. To, że my się tego dowiadujemy z prasy anglosaskiej, zagranicznej, że udzielają komentarzy, informacji o przeciekach z korespondencji obcych mężów stanu, dyplomatów zagranicznych, udzielają gazety czasem zza oceanu i to od nich dowiadujemy się najpierw o tym, co tutaj w sekrecie, w tajemnicy przed narodem polskim zdecydowano w zamkniętych gabinetach. I, i oczywiście tajemnica wojskowa musi być szanowana, ale szanowni państwo, to przecież Może być tajemnicą przed narodem polskim, ale nie jest tajemnicą dla y, otoczenia geostrategicznego. To nie jest tajemnicą dla potencjalnego nieprzyjaciela, co się tutaj święci i jaki jest realny potencjał Wojska Polskiego. Ten realny potencjał jest oparty na pobożnym życzeniu, założeniu, że mówiąc krótko, inni nas obronią. Jeżeli tutaj nie będzie polskiego żołnierza w czołgu, w polskich barwach, z polską numeracją, no to rozumiem, że ktoś zakłada, że inni za nas sprawę załatwią, że inni parasol ochronny nad nami będą roztaczali, bo to przecież tę listę tutaj odczytaną tego, co zostało przekazane, można by znacznie wydłużyć, niemal w nieskończoność, bo to są także rozmaite techniki, technologie, Starlinki, które my kupujemy i przekazujemy. Zadajmy jeszcze pytanie, co to w ogóle jest za formuła prawna przekazanie? Jest, szanowni państwo, albo sprzedaż kupno, albo użyczenie, albo kradzież. No, może jeszcze dodajmy do tego spisanie na straty, tak? Stwierdzenie pełnej dekapitalizacji sprzętu. Co to jest przekazanie? Nie ma czegoś takiego jak przekazanie. Dlaczego Polacy obciążani są kosztem tej wojny, która, chwała Bogu, toczy się ciągle jeszcze poza naszymi granicami, kosztem wielorakim, kosztem finansowym, ale także kosztem politycznym, kosztem bezpieczeństwa narodowego. Temu Konfederacja Korony Polskiej stanowczo się sprzeciwia. Sprzeciwiamy się wciąganiu Polaków w tę wojnę, choćby tylko w charakterze żyrantów, choćby tylko w charakterze faktycznych płatników kosztów, którym końca nie ma. Nie widać tego końca. Postawmy jeszcze jedno pytanie, które tutaj stawiałem nie jeden raz z mównicy sejmowej. Jak długo? Jeśli nawet na moment weźmiemy w nawias problematyczność całej tej polityki, jeśli nawet przez moment nie będziemy recenzować poczynań tego rządu, tego prezydenta, tego parlamentu, to z Prosimy tylko o jasną odpowiedź, jak długo, jaki jest horyzont czasowy, jaki, jaką linię demarkacyjną, czy, czy jaki akt i czyjej kapitulacji władze warszawskie uznają za zadowalające, za spełniające wyśrubowane wymagania, które sami przed sobą stawiamy. W którym momencie powiemy dość, basta, dosyć przenoszenia kosztów cudzej polityki, cudzej racji stanu, cudzych zobowiązań na naród polski. Naród polski, który właśnie w tej chwili ogląda rachunki za prąd, gaz, e, e, oczywiście za paliwo na każdej stacji benzynowej. Naród polski, który powoli otwiera oczy, przeciera je ze zdumienia i orientuje się, że jest płatnikiem, płatnikiem mającym na utrzymaniu, jak to mówiono tutaj z mównicy parlamentarnej i w mediach, płatnikiem mającym na utrzymaniu inny naród, mającym na głowie cudzą rację stanu, cudze interesy, co gorsza nieokreślone ściśle i, i niezadeklarowane co do celów, co do, co do horyzontu czasowego, niezadeklarowane przez tych, którzy dzisiaj stoją na czele narodu polskiego. Korona y, zgłasza w tej sprawie stanowcze weto. Nie, my tego nie popieramy, to nie nasza wojna. My nie chcemy, żeby naród polski był pakowany w koszta, pakowany w kłopoty i żeby był stawiany wobec śmiertelnego zagrożenia, które wiąże się z rozbrojeniem, z demontażem Wojska Polskiego, które faktycznie ma miejsce przy jednoczesnych tromtadrackich zapewnieniach, że wszystko jest w najlepszym porządku. Przypominam, że przedstawiciele obozu rządzącego publicznie szereg razy już stwierdzili, że ryzyko przeniesienia wojny na terytorium Polski i zaangażowania Polski bezpośrednio w działania wojenne, że to ryzyko uważają za wysokie. Kto w tej sytuacji ma czelność podejmować decyzję o wyprowadzaniu jakichkolwiek aktywów, środków, sprzętu, kadr, finansów poza polski system obronności, poza terytorium państwa polskiego? Korona mówi nie. Dziękujemy za uwagę. Czy są pytania? Nie widzę, nie słyszę. Z Panem Bogiem.